Cieszę się, że te minuty, które dostałem, mogą odpłacić, a i dobrą grą w ataku, i dobrą grą w obronie. E, też wszyscy dzisiaj naprawdę zagrali na sto procent, bo naprawdę nie było to łatwe spotkanie. Spójnia e, narzuciła też dobre tempo. Wiadomo, że każdy zespół, który przyjeżdża do nas do, na parkiet Mistrza Polski, chce po prostu wygrać, chce wyjść i, i, i gdzieś tam pokazać swoją dominację, no ale dzisiaj się nie udało kolejnej drużynie. E, czuliśmy wsparcie kibiców, czuliśmy ten oddech ich, tak jakby byli szóstym zawodnikiem na boisku. To naprawdę pomaga i cieszę się, że dzisiaj wszyscy pomimo gdzieś tam kontuzji, pomimo tych meczów, e, przelotów, e, podróży, naprawdę stanęliśmy na wysokości zadania.
Nie jest chyba łatwo o minuty w tak mocnej drużynie jak, jak Stal, gdzie ta rotacja opiera się głównie w tym momencie na siedmiu koszykarzach.
U- Uważam, że w każdym zespole trzeba walczyć o minuty, udowadniać e, też sobie e, i, i, i też e, w drużynie, że, że, że jest się zawodnikiem wartym zaufania i żeby postawić na niego e, na boisku.
Jak się czujecie po tych właśnie podróżach, po tym przemieszczaniu się? To gdzieś zmęczenie jest odczuwalne, czy po prostu jesteście tak przygotowani, że gracie tak, jak to normalne były mecze, nie po Europie, tylko po kraju?
Na pewno przygotowanie przed sezonem i, i, i też w sezonie gdzieś tam, gdzieś tam, gdzie trenowaliśmy, na pewno dało nam bardzo dużo e, takiego powera i takiej przysłowiowej siły, która teraz właśnie procentuje w tym. Nie jest łatwo, ale na pewno jesteśmy przygotowani też mentalnie i, i taktycznie, jeśli chodzi o, o scouting, który trener, trenerzy wykonują, to też jest o wiele łatwiej funkcjonować na boisku. Ale dzisiaj też można było zauważyć obrazki, że sami siebie gdzieś tam zbieraliśmy, sami siebie motywowaliśmy i mówię, no to nie sto procent, a sto pięćdziesiąt procent.